Yo, siemanko, z tej strony Kapo rK. Czekajcie, muszę słuchawki schować gdzieś. Nie pytajcie, czemu słuchawki. I dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie i zaraz wam powiem, dlaczego słuchawki. I zostaw piękny czerwony przycisk tam na dole, bo na pewno masz czerwony, a szary jest ładniejszy o wiele, o wiele lepiej jest, jak jest szary, co nie? I po prostu mam słuchawki, kurde, wypiłem to 4 mowy i mi się odbija. No niestety głośnik mi się zepsuł, wejście do środka wpadło. No a przez to, że mam też cichy mikrofon w telefonie, no to niestety jak jeżdżę, to na słuchawkach. No niestety, takie życie. Ale za niedługo będę chciał naprawić ten głośnik. No bo jednak drugiego nie chcę, bo ten, nie mam pewności, że drugi będzie tak samo grał. A po drugie dzisiaj byłem, to tylko są same czarne, a ja no miałem ten czerwony i ten czerwony mi mega pasował i po prostu się tak przyzwyczaiłem, dlatego będę go naprawiał. I w środę jadę do Remka. Jadę do Remka, coś tam chciał ode mnie, nie wiem, żeby mu w czymś pomóc, nie wiem czemu. Znaczy nie wiem czemu, w sensie chodziło mi, nie wiem, po co jechać mu pomóc, w czym w ogóle. A jakoś nie potrzebuję jego pomocy, jak coś chcę. Ale jedziemy, jadę i później jedziemy razem z Remkiem tam do niego, bo najpierw muszę do jego babci. I po prostu, nie wiem, coś nagramy na pewno. Nie ma, że nie. Na pewno coś nagramy. Bo kurde, wyświetlenia muszą rosnąć. I ogólnie jak wam się podobały te dwa filmy z Remkiem? Mianowicie jeden, że zadajemy sobie pytania i drugi, że zadaję, dajmy mu kilka pod rząd i później on... Kurde. Aha, ja tego chyba nie wrzuciłem tego. Kurde, bo Remek mi kazał tego wrzucić. O, bo nie, dobra. No to jedna część była. No to drugą będę musiał nagrać. No ale w środę na pewno nagramy tam 3-4 odcinki, bo też muszę mieć na zapas, no bo dajmy... <clears throat> Teraz bym chciał sobie coś porobić innego, pojeździć na rowerze, a jednak muszę nagrać odcinek, wrócić do domu, przerzucić go na YouTube'a, znaczy przesłać, no bo aktualnie nie mam przy sobie LTE, internet. No i taka sprawa. Nie wiem, śniegu nie ma, śnieżkami nie mogę porzucać, nie wiem, co tu teraz robić. Ciemno jest, bo jest, kurde, ło, już 10:12, no, znaczy 22:12. No nie wiem, co by tu porobić.
Ale zauważyłem, że jak w ogóle z Remkiem nagrywam, to tak inaczej te filmy wyglądają, tak śmiesznie. No ale wiadomo, że jak są dwie osoby, to jest fajnie, a jak jest jedna, to tak średnio, co nie? No ale dziwne, bo jakieś miałem... W ogóle ja jestem zdziwiony, bo ja wtedy wam mówiłem tam 29, 30, że ten rok będzie pełno kozackich pomysłów, że ten rok będzie najlepszy na moim kanale z odcinków. A ja już nie pamiętam, co ja nawet tam planowałem, szczerze. Nie wiem, no samymi grami to może też daleko nie zajdziemy. Dlatego też trzeba coś grubego wymyśleć. No i mamy jeden pomysł na odcinek. Aha, i będę chciał jeszcze kiedyś tak zrobić, że nagramy jeden ustawiany film z Remkiem i po prostu porównamy sobie, który odcinek będzie lepszy. Czy ten ustawiany, czy po prostu te bez ustawy. No bo ja tylko ustawiałem po prostu odcinki Minecraft więzienia. A tak to nie ustawiam odcinków. Po co? Po co? Jak ja sobie mogę... O, patrzcie, o, teraz macham, o, siema. <laughs> Pamiętacie, jak na to rondo wchodziłem? Nie wejdę dzisiaj, bo dość, że mam cienkie buty, to zaraz mi się coś może wbić. A po drugie auto jeszcze jeżdżą. To też trochę przypał. A w ogóle pamiętacie, jakiego ja miałem farta? Wyszłem i nagle policja stała przy torach, bo tam jechali i ja takie szybko na rondo. Przecież nie, jak ja bym weszedł na rondo, a oni by z komendy wyjechali? O nie, ja bym nawet nie chciał o tym pomyśleć. Kurde, ale by było wtedy grubo. Co, o 10%? Co jest? Nie wnikam. W ogóle z tego co wiem, to Remek chce sprzedać BMX-a. Papa BMX będzie chciał go zremontować, sprzedać. Kurde, trochę nostalgii, znaczy trochę wspomnieć z tym BMX-em, ale trudno, niech sprzedaje. To jego BMX, nie mój. To niego sprzeda. Kto to jedzie? Niech go sprzeda i będzie miał kasę. Ciekawe, ile on w ogóle za niego chce. Ale po drugie, teraz kto mu kupi takiego BMX-a jeszcze robionego? W sensie, no, jakby dał niską cenę, to wiadomo. Ale, no bo na przykład ja chyba jechałem 30 albo, nie, 29 chyba, na złom. Na złom do innej miejscowości i były tam dwa BMX-y. Jeden taki trochę dla dzieci, a drugi taki, co miał Remek, tylko cała opona rozwalona i czarny kolor. I chciałem go kupić, ale nie kupiłem, no niestety, no.
Niestety. Ale w sumie... Ej, bo wiecie co? Ja dzisiaj jeździłem żółtym. I przez to, że mam ustawiony bieg w przodzie na dwójkę, ja ledwo pedałuję i już mam 16 na liczniku. A na taty mam cały czas na jedynkę i nie chce mi się nigdy przestawić biegów, bo po prostu przestawiam i one się nie chcą przerzucić, to muszę ustawić na dwójkę i po prostu łańcuch dać na dwójkę, co nie? Ale kurde, musimy ten wyścig zrobić. Tam ja i Remek, jak Remek jedzie tym swoim kuźwa motorem. I słuchajcie, też chcę taki motor sobie kupić. Nie wnikajcie, po co mi taki mały, a w sumie wy go nawet nie widzieliście. Nie widzieliście. On jest, motor to jest 125, taki mini. Wiem, że tam są plastiki zamiast chyba metalu. Tak, to są plastiki. No ale Remek zadupiał nim. No a przez to, że Remek jest o rok starszy, no to ja normalnie na nim mogę jeździć. I po prostu se chcę go kupić, bo za stówę da się upatrzeć, żeby go kupić. No to dlatego też będę chciał go se upatrzeć i po prostu jeździć, no bo wiecie, no takim skuterem, boże, motorem, ale też mnie to zastanawia, ile taki motor leci. Bo wiadomo, że nie poleci 50 tak jak ja rowerem, ale to 50 jakbym miał lecieć, to kurde, bym musiał z takiej góry lecieć. No a dajmy 40. Dzisiaj leciałem 33 chyba, przed chwilą. Znaczy niedawno, bo jechałem po to 4 mówę. No i dzisiaj nagrywałem mikro więzienie, ale mi się skasowało nagrywki. Dobra, a więc co, dzięki za oglądanie tego filmu, strzel łapę w górę, zostaw suba tam na dole, o tu. No i co, nagramy z Remkiem odcinki, jutro się widzimy już w innym odcinku, serio, będę kminił całą noc, jaki jutro ciekawy odcinek wymyślić. Nie no, żartowałem, chwilę będę wymyślał. I po prostu jak wymyślę, to nagram, logiczne. Dobra, a więc co, trzymajcie się, no cześć! Nie no, serio, już nie będzie takich nudnych odcinków, bo ja ta nudne odcinki nagrywam. Tego nie wiem, co na koniec zrobić, kurde. No nie wiem. Och, Deli! Nie, no nie wiem, co tu krzyknąć, albo w ogóle. Dobra, siema. I w ogóle jeszcze szybka taka sprawa. Otworzyłem swój kanał, bla, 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 bla. I miałem czekać najpierw 24 godziny, później chciałem po 24 godzinach zrobić live'a. Ponad 24, bo chyba z 30 godzin czekałem. No i nagle pisało, że 24 godziny mam czekać. O co z tym kaman, to ja nie wiem. Ale jak się uda, to nie wiem, zrobię live'a kiedyś. Siema.